Ładuj śrut!
Coś się napierdala. Biały dym. Coś jak biała woda.
Ja pierdolę, ale...
<laughs>
Jaki chujas.
Ej, wyłącz pajta, co może? Rzuć granata, ty przeżyjesz, on nie. Chyba przeżyjesz. Zrób tego męczennika, o właśnie. Call of Duty było takie coś.
No, to ja wiem, że w Call of Duty takie coś było. Poczekaj, bo mi już to wkurwia ten twój komp. No dobrze, po zmniejszeniu paru rzeczy ogólnie był problem z cieniami i tym podobne.
Rzeczy. Moja grafika nie znosi cieni w grach. Znaczy karta graficzna. O, znalazłeś.
No wiesz, leżał tak sobie, to co miałem zrobić?
Nie wiem, czy to w tym zadaniu było... A, sorry, zagłuszam. Nie wiem, czy to w tym zadaniu było, ale ten stacjonarny był do włączenia. Nie wiem, czy to w tym zadaniu.
No to na razie. Na razie się przerzucili na laptopy.
Nie, szczerze, po skończeniu tego robiłem Fear Combat.
Ach. No, wiesz co?
Taka jeden, dwa gameplay, jak nie grać w Fear Combat.
Tak. No.
O, już mam tytuł.
No. Fajnie. A mi martwi, wiesz co? Że już trochę misji przeszliśmy, a nie spotkałem ani jednego kombinata.
O, NPC. O, mój ulubiony gościu. <laughs> Yeah! Właśnie tak tego mi chodziło.
Ale tłuścior! Jezu, co to ma być?
Dobra, bym coś zaspoilerował, ale nie będę. Nie warto mu ufać, tyle powiem. <laughs> Moc.
Kurwa, ja pierdolę.
Nie warto mu ufać.
Ja pierdolę. Ale grubas, ja mam z tym pracować. Weź, ty wyglądasz w tej koszuli jak moja.
Chłopaki, nie ufajcie mu! To jest zło wcielone. Tyle, tak, tylko zaspoileruję.
Ty. To jest tłuszcz wcielony.
Mały, mały spoiler. Że nie warto mu ufać. Wracaj do niego.
No, takim grubasom to ja nigdy nie ufam. O ludzie.
Chłopie, jesteśmy w Ameryce, a nie gdzieś.
Ty jesteś szerszy niż wyższy.
Kurwa.
Dobra, ja z nim nie pracuję.
Sorry, wydajność mojego kompa siada.
Ach, nareszcie się pozbyłem tego grubasa. Jakim cudem wszyscy nie żyją, a on żyje? Co, tłuszcz go ochronił przed zabójczymi szponami ninja?
Musisz iść tam do tego pomieszczenia, co było.
E? Serio?
No.
O ludzie. Chłopie, czy ty na serio nie masz nic lepszego do roboty?
A nie jesteś tu.
A, widać. Czym się zajmuje.
Kurwa. Daj mi parę rzeczy powłączać. Chyba wiem, gdzie to łączyć. Nie, sorry, ciężko się będzie nagrywać, jak tak będzie lagować.
Dobra, to my za chwilkę wracamy. No dobra, jesteśmy. No, nie wiem, co tak przeszkadza w nagrywaniu, no ale trudno, trzeba będzie tak chwilowo ponagrywać.
Chyba będzie dobrze.
No, chyba. Ach, jak ja kocham ten dźwięk.
No, chyba nawet już nie laguje tak mocno. Może Spellforce'a nagram. <laughs> Jak? Jeżeli włączę... Jak się nazywa ten proces? Dobra, chyba już wiem, co wyłączać, jak będzie lagować, wiesz? Następnym razem. Pierdol ich. Easy, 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 easy. Easy może.
No bo to był szał bojowy.
Yeah. Spellforce mi nie będzie lagować. <laughs> Yeah.
A mimo, że starczy apteczek.
Czemu jak zapisujesz, to schodzi do 10 FPS-ów? <laughs> Tak się czepiam. Jestem czepialski.
Aha.
Te FPS-y mnie wkurzają. <laughs> Ciągle co chwilę inna ilość jest.
<laughs> Prawie Splinter Cell. Prawie sam Fisher go zrobiłeś. Dwóch naraz trafiłeś.
No.
No. Ale to ma rozrzut, a czy moc.
Patrz, ile mam do tego amunicji.
Jakaś... Dobrze ci idzie z tą amunicją. Mnie gorzej szło. Mnie gorzej szło trochę.
Tylko mam cieniutko do... Uła, chyba umarłem, jestem w niebie.
Zbrojownia.
No.
Tylko nie ma najlepszych broni. A nie, znaczy Penetrator.
No wiem.
Predator to jest jedna z najlepszych.
Penetrator.
Predator.
Penetrator.
Whatever.
Dobra, zbrojownię oblukaliśmy.
No i nie laguje. Nie spada klatki. Tak mocno. System offline. <laughs>
Hmm.
Przez tą windę chyba wyjdą goście, ale nie wiem, czy to w tym momencie.
A może z dwójką ci się kojarzy, bo w dwójce często wychodzili z windy.
Nie, nie. W jedynce też.
Stary patent.
Kliknij. Kliknij.
Aha. To jednak chyba może wyjdą.
No, mówiłem. Uciekł. Znaczy nie, dobra, nie mówiłem. A i tak uciekł.
I co? To jednak nie tutaj.
Typowy Amerykanin.
No to ja wiem, że to jest typowo Amerykanin. O, tam.
To było zamknięte.
No.
Złowie.
Chwilowo to ja już tutaj parę razy byłem.
No co, wracasz. A jak są nowi przeciwnicy, to znaczy, że dobrze idziesz.
Szyba zatrzymała twój kołek. Tyle powiem. Nie na takie dystanse.
To niech se podejdzie tylko. Matrix! Ja czekam.
To się nie doczekasz. Ten już nie żyje. No, obaj. Jak go przykułeś?
Chyba do tego.
Jakoś dziwnie.
Dobra. Don't worry.
Powinien się obalić.
No dobra. Wiesz, gra nie jest idealna, ale może być.
Tak, wiem co dałem w minusach. Za mało skryptów.
A jak? Dobrze jest. Nie za dużo, nie za mało. Bo wręcz idealnie. Ze skryptami.
Tak, żarty. Sun, Quan i Jing. Jing Sun Kwang. Nie, nazwiska to się czyta odwrotnie w Azji. Serwerownia. Dobra, ukradnij dla mnie jakiegoś peceta.
A to co za frajer?
Normalny.
O chłopie, ale ja...
Tylko że w masce gazowej chyba. Czy mi się wydaje? Chyba w masce gazowej byli.
No.
W maskach. Pierdol ich! Zapisz.
Offline. Ktoś tu chyba nie umie się... Nie No właśnie.
Skradać.
Ach tak.
Wiesz co proponuję? Przerwać nagrywanie i zwylogować kompa na chwilę.
Nie, tak jest dobrze.
Ale widzisz, jak spadają FPS-y.
No to wiesz, przy takich efektach specjalnych widokowych to...
Nie powinno w ogóle. Nigdy mi wcześniej nie spadało tak.
Powinno. Spadało, tylko nie zauważyłeś.
Jestem spostrzegawczy. Nie obrażaj mnie.
You've seen her, haven't you? She is the original.
Jest gdzieś przede mną.
I was made from her, and I was born from her. We are separate, but we are one.
Gdzieś tu może być wzmacniacz. O, coś było.
No, chyba w takim miejscu nie będzie wzmacniacza.
Ta gra nie jest krótka. Się przekonamy o tym, że będzie 100 odcinków. Nie, może aż tyle nie. Ale jest dłuższa od Stalkera ze Frupecie, a Stalker ze Frupeci nam wyszło 40 ponad.
Weź kurde, tam jakiś głupi Matrix, nic nie widzę i co to ma być?
To jest wizja raczej.
O, wizja, jak mi HP leci.
Jak odleci, to przyleci znowu.
She is a prisoner, floating in darkness, like the unborn in the womb. Soon I will find her, and I will set her free.
Weź, wyłączymy tego kompa na chwilę. Co?
Co? Nie, tam co? Dobrze jest. Ja tak twierdzę.
Piła, część 10. Nie, 11. Była 10.
Świetne wsparcie. Nasza znana pani doktor i jeden żołnierz, który ginie od pierwszego strzału.
Rambo ginie od pierwszego ciosu.
A pamięta, a chyba nie kojarzysz ich na początku misji.
Wiem.
Chłopie, oni nawet nie zdążyli wysiąść z tego śmigłowca.
Dobra, ale nie zagłuszę.
Aha, i co? Na tym kończy się twoja rola.
Misja.
<laughs> Dobra, idziemy na kawę.
I będzie koniec. Checkpointa.
Bo oni se poszli.
O, interwał 5.
No i dobrze, ewakuacja.
Bishop.
Bishop?
On tutaj jest?
Nie wiem co. A, Bishop. Z Gothica.
To był biskup walczący ze złem to był.
Ale też było w sali... Kurde.
No to myślisz, że A myślisz, że z czego to wzięli, co?
Klątwie samobójcy.
Chyba twórca nie był na tyle mądry, żeby wymyślić sam.
Nie widziałem tego w innej wersji Bishopa jeszcze.
Dobra. Ach, jak to nie swoje. Nie swoje. Ła.
Dobra, ja idę na posiedzenie.
Co?
Ja idę na posiedzenie.
I w dupkę. Tak, nareszcie penetratora trochę. Oj. No. Okej, zobaczmy, jakby się tu dostać na górę, tak bym chętnie zapytał. Dobra, chyba tędy. O, granaty. Ach. Nawet full granatów mam. Idę uzupełnić braki. Oj, oj, ale przylagowało. 0 FPS-ów, tak jest. Chwilkę.